Witam wszystkich. Dzisiaj będzie odcinek, jak pozbyć się z foliówki mrówek, ślimaczków i innych szkodników w sposób ekologiczny. O, tutaj mamy, tutaj mamy mrówki, na sałacie jakieś tam ślimaczki i różne inne szkodniki. I teraz trzeba tutaj wprowadzić ekologiczny kombajn do usuwania tych wszystkich szkodników. A takim ekologicznym, ekologicznym kombajnem jest kurczak, który nie może rano się doczekać, aż go tu wpuścimy. Bo na noc idzie do domu jeszcze pod żarówkę, ale cały dzień kombajnuje nam foliówkę ze ślimaków, insektów, mszyc i mrówek. Tak więc wykluł się miesiąc temu jeden kurczaczek z dziewięciu jaj. No nie wiedziałem po co, ale teraz już wiem. Czyściciel foliówki. Kogucik czyściciel foliówki. Tak więc jak macie we foliówce mrówki, tak jak były jeszcze kiedyś tu, parę dni temu, ale kogucik je tu ładnie wykombajnował. Ma paszę, ma wodę, wodą zainteresowany, ale, ale paszą tu nie jest w ogóle zainteresowany, bo ma lepsze rzeczy. O tak, jeszcze kubka i do przodu. No.
O, już mamy robaczka następnego. Tak więc życzę ekologicznych upraw. Bajo.